Około 7 tysięcy widzów na stadionie Igloopolu Dębica. Tylu kibiców przyszło pożegnać Leszka Pisza. Tylu kibiców przyszło obejrzeć ten mecz spragnionych dużej piłki. Tutaj pierwsza liga skończyła się w 1992 roku, ale uwaga, Legia! Źle rozwiązana akcja, spokojna interwencja Robakiewicz. Iwan. Przy nim Jóźwiak. Iwan. Kubicki. Szeroko do Sokołowskiego. Pisz. Dobry powrót zganiacza. Wróblewski. Kucharski. Tomasz Sokołowski. Zdecydowana interwencja. Zdecydowanie podniósł chorągiewkę Tadeusz Diakonowicz. Jóźwiak. Zobaczmy, raz jeszcze nie trafił czysto w piłkę Cezary Kucharski. Gdyby trafił lepiej, byłoby zapewne 2-1, a teraz jest bramka. Na listę strzelców wpisuje się Marek Saganowski. Świetna forma wiosną snajpera Legii Warszawa. 10 goli zdobytych w tym sezonie. No i strzelił także swoją bramkę w Dębicy Marek Saganowski. Zobaczmy, bardzo precyzyjnie przymierzył tuż przy słupku. Nie miał szans. Kubicki, Saganowski, Kucharski, pole karne, Kucharski wypychany przez graczy w granatowych kostiumach. Jest jednak okazja. Dariusz Dudek i gola nie ma. Bodaj już trzecia okazja Darka Dudka w tym spotkaniu, a przecież pojawił się na placu gry zaledwie 15 minut temu, od początku drugiej połowy. No i ma chyba swoje drugie. No teraz zmotywowani jest na boisku Ratajczyk, Świerczewski, Iwan Sokołowski, a więc kilku tych czynnych piłkarzy jakby za wszelką cenę nie chcieli. Jóźwiak. Na boisku jest Andrzej Szybist, Tomasz Iwan. Tomasz Iwan czeka na podanie na wolne pole. Jerzy Podbrożny, Pisz i Świerczewski. Świerczewski. Nika później jednak ciężka kontuzja wiązadeł, zmuszony przedwcześnie zakończyć swoją karierę. Andrzej Strejlau ruszył w kierunku Tadeusza Diakonowicza, coś mu sugerując. Czyżby zapowiadał nam się konkurs rzutów karnych w tym meczu? Jeszcze poczekajmy, jeszcze można to spotkanie rozstrzygnąć.
Proszę Państwa, jakaś konsultacja między Tadeuszem Diakonowiczem a Antonim Fijarczykiem. Zdziwieni piłkarze, zdziwieni kibice. Trochę za wcześnie kończy to spotkanie Antoni Fijarczyk, ale ten mecz rozstrzygnie się w konkursie rzutów karnych. Tutaj po prostu Leszek Pisz, organizatorzy, Stanisław Baczyński, prezes LKS Igloopol Dębica, sędziowie chcą, aby publiczność w Dębicy jeszcze tę dużą piłkę przeżywała przez chwilę, aby te emocje jeszcze w końcówce narastały.
Sędzia odgwizdał koniec spotkania. Podziękujmy zawodnikom za znakomitą grę.
Przed nami, proszę Państwa, konkurs rzutów karnych. Czy Aleksander Kłak, czy Zbigniew Robakiewicz między słupkami drużyny Przyjaciół i czy Łukasz Załuska, czy Artur Boruc między słupkami w zespole Legii Warszawa.
Obie drużyny poproszę jeszcze na środek boiska, żeby się pożegnać z kibicami.
Zobaczymy za chwilę, których zawodników do wykonywania rzutów karnych wytypują trenerzy.
Koniec meczu troszkę wcześniej.
Proszę Państwa, Roman Kosecki i Leszek Pisz dla zespołu Przyjaciół, dla drużyny Legii Warszawa Stanko Svitlica i Marek Saganowski.
To jeszcze nie koniec spotkania, teraz będą rzuty karne. Sędzia pokazuje, będą rzuty karne. Emocje dopiero się zaczną.
Za chwilę konkurs rzutów karnych, a my mamy kolejny wywiad. Rozmówcą Pawła Wójcika jest